Jedziemy po pijaka. Jedziemy, jedziemy.
No morjens. Sinähän tulit nopeaa.
Siema. O, o. Tu coś się dzieje złego.
Akka, Akka rupes puhumaan, että joku päivä ottaa ja lähtee mutta vaan.
No i się dzieje coś takiego, że on mocy nie ma. Coś się złego dzieje. Dobra. O nie, bo mechanika musi iść chyba.
Kaikki uuden puoja, Taas on kuulemma kun ratasuottalaisia lähtemään.
Dobra, już spokojnie, jedziemy. Wiem, że twoja żona, małżeństwo, to wszystko jest bez sensu.
On niin kuin siistejä ja raitteja.
Czy, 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 czy. Dobra, gościu.
Tästä, tästä talo. Tähän, jää tähän näin jätä minun.
Dobra.
Kiitoksia vaan. Tuossa sulle vähän taksimiehen palkkaa.
Idź. pięćdziesiąt dostaliśmy, nie wierzę. Bo podobno on daje nam więcej pieniędzy, tym więcej pieniędzy, im, im szybciej dojedziemy tutaj.
Kiitoksia näkemiin.
Im szybciej go odwieziemy. Ciekawe, czy mi zapali samochód teraz. Jeżeli ja mu nie zapłacę teraz, to on e, będzie to miał naliczone na kasie i jak ja sobie teraz zarobię na szambie, to po prostu zaraz mu oddam. W momencie, kiedy mu nie zapłacę, to on będzie do mnie wydzwaniał, że mam uregulować rachunek. Tylko problem jest taki, że ja mu... Mo- dobra, mogę mu nie zapłacić, tylko jak mu nie zapłacę, to, to mi zablokuje w przyszłości zakupy u niego, nie? Dobra, i teraz tak, zaraz zawału dostaniemy.
Katos päivä, no mitäpä laitetaan?
O nie, gościu. What the fuck? <laughs> Wystarczy podnieść i odłożyć, żeby nie zapłacić. No tak. Tylko ciekawe, czy nie będzie mnie ścigał za to. No. Idzie. Poszło! Dobra, a kiedy... Ciekawe, ile muszę czekać, aż mi samochód naprawi i stuninguje. Ciekawe, ile to będzie czekania. Co? Ile? Mów! Trzy, cztery dni. Mamy Tuesday.
Dobra, gościu, dasz pieniążki, co? Dasz pieniążki zaraz? Fajną masz tutaj ten koszulkę. Kiedyś widz jeden przetłumaczył, bo to wpisał w translator z języka tego na polski. To wyszło, czy na angielski i wyszło, że tutaj jest coś napisane: szkoda życia na pracę? Czy coś takiego. Dobra. No nie działa. Dobra, teraz zadziałał. O kurde, zmiażdżyłem go. Dobra, gdzie on ma ten... Gdzie można go chwycić? Ten wrak jest w ogóle do odholowania, czy nie? Może jest. Jest. Dobra. Sztos. Okej. Ciekawe, czy damy radę. Nie. Chyba nie wjadę do góry. O! Co? Co mnie za... Wyszczeliło coś i mnie zabiło, nie wiem.
Elämäni saisi miljoonan arvon, kun vain sinut mä syliini saisin.
O! Widzicie?
Irma,
Jest samochód.
kuulet
Elo! Jak to otwieramy?
itken. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltään Arvi. Kotipaikka Pohjanpolska.
Kurde. Może tyłem walnąć faktycznie.
Runon nimenä on Elämää näen.
Dobra, padły.
Elämää mä koen, kuinka sinua tarvitsen.
Nice.
Kuinka minua tarvitset.
No i jazda.
Kuinka meitä tarvitset.
Dobry? Ja po samochód. Co tam fajnego w tym samochodzie?
Ole minulle se, joka
Kurde, taki zgryt. Panie, taki staroć.
Ole minulle.
Dobra, jedziemy z tematem, co?
Seuraavan runon meille on lähettänyt Kaapo.
Let's go! Dawaj, dawaj. Niby wrak, a jedzie po torach.
Se näistä.
O, o! Pociąg z daleka! Zjeżdżaj! O fuck, zakopałem się chyba bagna. Gdzie on jest?
Sun mekkos tuoksui hyvältä niin. Paras sänki siihen kosketteli. Sä sanoit mennään yhdessä kun ota minut tässä niin.
Kurwa, akurat tam zasłania.
No ihan hyvä sää ulkona.
No ja nie mogę jechać do przodu, no bo on, on mi w ogóle, widzicie, on nie skręca w tym bagnie.
Ekana vastakin mies tulee
To jest w ogóle jakieś chore. No idź, idź, turlaj się, turlaj się, turlaj się. Tak jest. Jeszcze trochę, bo nie wyjedziesz, bo się turlasz do tyłu. Jeszcze! Jeszcze! No nie, bo zjeżdżasz. Ręczny, ręczny, ręczny. Dobra, let's go. <coughs> Masz koła i dyferencjał. Masz. Jadę? W prawo jadę. Masz, super, super gra! Super zabawa! Tak! O! O, jak fajnie! O, ho, ho! Bagno se wymyśliłem, ale będzie zabawnie! Jak przecież bagno dodam do tej gry, ale będą jaja! Dobra. Nie chce mi się. Nie chce mi się, po prostu... Były szanse, tylko ktoś do mnie zadzwonił i musiałem spojrzeć na telefon i znowu się zdupiło i znowu wjechało.
Mam nadzieję, że wystarczy. Zasięg jest ok. Dobra, teraz trzeba się pomęczyć trochę z wyciąganiem. Ja nie pojadę. Nie pojadę tą trasą przez tory. Zbyt to jest ryzykowne, żeby znowu, kurde... O nie, nie. Nie ma już nic. Wziąłem ją. Nie zadzwoni, nie. Było tak namiętnie w aucie my. Karyno, wróć, proszę cię. O, oferta specjalna. Słuchajcie, już dzisiaj odwiedź nasz oddział bankowy w dowolnym mieście. Przygotowaliśmy specjalną ofertę dla ciebie i twojej firmy. Weź szybki kredyt do stu tysięcy złotych. Już lecę. O, trochę przyrysowałem Satsumę. O. No i pięknie. I co? Zamknięte? Teraz jest pytanie, czy on mi da te pieniądze. Bo patrzcie, bo jeżeli, patrzcie, co się stało. Nie ma tego i nie ma tego. Właśnie tak się zastanawiam, czy nie ma takiego buga, że ściągnę ten wrak tutaj gdzieś i go z powrotem tu wprowadzę. Czy dwa razy mi da hajs za to? Sprawdzajmy to. Taki pogromca mitów trochę. Zobaczmy. Może działa, może nie działa. Nie ma? Może trzeba odpiąć. No i co oszukujesz? Nowy ci przywiozłem. No patrz, jaki fajny. Nie wiem, nie wiem. Samochód jeździ jak jeździ. sześćdziesiąt na godzinę. Kiedyś tam dojedziemy. Czwórkę aż sobie wrzucę. O, szaleństwo. Rozpędzamy się. Ale to jest na ssaniu, no. A ja chcę, żeby mi no, bez ssania normalnie działał. Rozdzielacz zapłonu. Czekaj, co to jest rozdzielacz zapłonu? Gdzie to jest? Co to jest? Ale gdzie nie ustawiony? Da się rozdzielać... To? No ale przecież rozdzielacz zapłonu... A, głupo, głupio gadasz. A jakbym ustawił go na maksa w tą stronę. Patrzcie.
Dobra. Nie ma znaczenia. E, powiem tak. Jeżeli jest jakaś mądra głowa, która mi odpowie, co tutaj jest nie tak, czemu on gaśnie. Gdy wymieniłem świecę, wymieniłem pompę paliwa, gaźnik, mm, no może nie jest idealnie. Czekajcie chwilkę. Może jeszcze spróbujemy. Nie ma znaczenia. Na równo czy są, czy są nie na równo, czy są na krzywo. Dobra. Styknie. To jest... Na dziś przegrzały mi się nie tylko tłoki, ale przegrzały mi się rdzenie w głowie. Po prostu przychodzi taki dzień, kiedy nawet swój ukochany samochód masz ochotę po prostu zamknąć w garażu i dać mu odpocząć. To jest ten dzień. Tak po prostu.